No i tak, hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. Dzisiaj co? Zaś na warsztacie trzeba działać, trzeba <laughs> posprzątać. Coś dzisiaj muszę porobić, tak więc dzisiaj na pewno te puszki, flamingówki, jadę z nimi do puszkomatu. Z tymi butelkami też. Jadę to wszystko oddać. Taki jest plan, bo muszę mieć wolnego etka, potem zobaczycie po co. Bo jest potrzebne, tak zawsze, wolne miejsce. Patrzcie, nie tak dawno wywoziłem, a już jest pełne, są 4 torby. A więc dobra, jedziemy do puszkomatu, do butelkomatu. I co tam jeszcze po drodze? Na warsztacie, tak, na warsztacie dostawa towaru i co jeszcze dzisiaj zrobię? Patrzcie, jakiego dostałem flaminga od mojej córki, Patrycji. Takiego zrobiła z drutu. Sama to powyginała na takiej tutaj stopce. Super, bardzo dziękuję Ci, Patrycja. No i co? Flaming trafi zaraz do gablotki. Do gablotki też trafi co? Tak, puszeczka w świątecznej no, okrasie, że tak powiem. Trafi do mojej tutaj kolekcji. Jeszcze sobie to jakoś muszę poukładać. Tak, te puszeczki tutaj, te cztery, które widzicie, są pełne. Tu od tej starej butelki nie jest nic pełne. Dobra, na razie damy to tu. Niech sobie tak to wygląda. Muszę tak coś teraz to wszystko poprzesuwać. Aha. Tak, może to zrobimy. Ta puszka szkoda, że nie jest pełna. Stary model, że tak powiem. Ale zrobimy to na razie tak. To damy tu. Dobrze, jakoś to jest. Ciekawie. Do gablotki też trafi flaming taki, że tak powiem, druciany. Super, super to Patrycja zrobiła. Albo tu taką na tle tych będzie ciekawie. Niech tak jest. No muszę to oświetlenie sobie tu zrobić i w tej gablocie, i na warsztacie poprawić. I co jeszcze chcę zrobić? Wysyłam tutaj wlepę do puszkozbieracza. Pozdrawiam się serdecznie, przyjacielu. Zapraszam też wszystkich do odwiedzin kanału Puszkozbieracz. Puszkozbieracz jest też właśnie aktywnym widzem na moim kanale, także pozdrawiam cię serdecznie. Dobrze, pojedziemy sobie jeszcze do skrzynki na listy. Co tu na warsztacie widzicie, już mam przygotowane te bezpieczniki BM-y, tak? BM-y, tak zwane BM-y, bezpieczniki przemysłowe. Do demontażu, ale to będzie treścią innego odcinka, ale tak sobie to już właśnie przygotowałem. Dobra, nie ma na co czekać, nie ma co zwlekać. Biorę te puszki, butelki, pakuję do samochodu i jedziemy do butelkomatu, do puszkomatu i coś pewno za to kupimy. Dobrze, bierzemy towar wymienny.
No, pięknie spakowane. No i jedziemy do butelkomatu. No i tak, leci wlepka do puszkozbieracza. Cyk. Poleciało, super. Pozdrawiam, daj znać, jak dojdzie. No i tak, już nam na miejscu. Idziemy do naszego ulubionego urządzenia. Najpierw butelki plastikowe, a potem przyjdziemy po flamingowy. Ciekawe, czy w ogóle jest czynne, no ale powinno być. Elegancko, 4,95 na zakupy, 33 butelki plastikowe po 15 groszy. Dobra, to tu zostawiamy. Teraz bierzemy puszki aluminiowe. Tą zabawę to lubię z tymi flamingowami. Super. I lecimy z tematem.
No i tak, torby puste, jak ja lubię tą zabawę. Puszki aluminiowe, 72 sztuki, 10,80, także mam tutaj 14, 15 zł i 75 groszy do wydania. Tak więc jedę na zakupy. Tak się zastanawiam, czy ten automat to jest puszkomat, czy flamingomat. <laughs> Możecie napisać w komentarzach. Dobra, ja idę to wydać, bo to trzeba właśnie, tu piszę, bon do realizacji w sklepie w dniu i miejscu jego wydania, czyli w tym miejscu i w dzisiejszym dniu. Dobra, idę na zakupki, zaraz Wam pokażę, co kupiłem. No, chwila minęła, ja po zakupach 18,25 wydałem, 2,50 musiałem dopłacić, bo 15,75 było za te ekopunkty, o tak to się nazywa. No i co? Co kupiłem? Kupiłem takie coś. Puchę dla psiaków, banany dla flaminga. Jedziemy dalej z tą puchą, zawieź ją w pewne miejsce. Zobaczymy, czy się domyślicie, gdzie z tym jadę. I patrzcie, gdzie jestem.
Znaczy tutaj wiesz co? Nie ma tych
Hej, Kasiemka!
blaszek, które do... O kurcze, siemanko, hejo!
Gdzie jestem? Jestem w Kozach, witam Was serdecznie.
Cześć! No.
Cześć, Edytko, hej.
Cześć, cześć.
A wiecie, co ja zrobiłem przed chwilą?
No, robię zakupy.
Co?
Sprzedałem śmieci i to dla psiaków, na akcję psiak.
O Rajuśku, wielkie
O, rety,
Trzymaj.
dzięki!
O.
super, dzięki śliczne.
Dzięki, Artur.
No.
No ciebie nie spodziewaliśmy się.
<laughs> No, ja też się nie spodziewałem, że tu będę.
Jutro tak.
Także jestem właśnie w Kozach, tak, to właśnie odwiedziłem aparatów.
No, kozy.
No.
Super sprawa.
Dobrze, i lecimy dalej.
Witam bardzo serdecznie.
O, hejo, siemanko.
Mogę nagrywać, tak?
Popatrz, akurat ten, Flaming cię ten. Poczekaj.
No był tu przed chwilą. Oj. Mogę nagrywać pana.
Takie spotkanie.
Witam.
Hejka, siemka, cześć Wykopek, kurde, jesteś brachu, patrzcie. Ja już się zbierałem, żeby już jechać na Tychy.
No. Nie weź, ja tu stałem koło kolegi, bo tam lampy takie sprzedaję.
Przyszłeś jednak.
No i cię tu właśnie widziałem. Myślałem, obejdę jeszcze, obejdę, bo...
Spotkanie na szczycie.
O kurczę, fajnie, konkretnego, ale pewno.
No. Super robisz robotę na tym kanale, bo... Witamy. No już poznaliśmy kolegę.
Hejka, siemka.
Flaming Recykling. Zapraszam oczywiście na jego kanał, na subskrybowanie, na komentowanie. Jest fajnie, chodzimy.
<laughs> Idziemy na zakupy, nie?
Na zakupy idziemy, no. <laughs> W Kozach, na popchlim targu.
Coś ciekawego. Jakiś śrubokręt mi się przydał może. No właśnie patrzę, te śrubokręty w jakiej cenie pan ma? Ten taki. O. Ten na pewno. A tamten to muszę zobaczyć. Bo chodzi mi taki ten do pobijania, żeby było, nie? No to będzie fajna rzecz. Tu. Ten.
Dobrze. No właśnie, nie? Nie, no to weźmiemy. To... W jakiej cenie oni będą? Dwa? Dychę, ja? No dobra, to fajnie. Super, dziękuję. No i są śrubokręty na warsztat. Zobaczymy, jak długo wytrzymają. <laughs> No i są śrubokręty na warsztacie. Zobaczymy, jak długo wytrzymają. Fajnie, zadowolony jestem z mojego zakupu. No i co? Zadowolony jestem z tego, że Edek jest pusty, bo dzisiaj ma bojowe zadanie jeszcze przed nim. A więc pakujemy, ładujemy do Flaming Wagena. Nie ma to tamto. Trzeba dzisiaj jeszcze troszeczkę podziałać. Cyk. Chodzi, chodzi. Nie wiem, za niewiele, wiele nie widać, ale wchodzi na pewno. Cyk. Siedzi. Dobrze, jedziemy dalej. No i wyciągamy. Trochę ciasno, ale radę damy. Pyk, pyk. Nie stoi. No i jedziemy na robotę. No i tak, były kozy, a teraz są Tychy. Jedziemy Kaniowskiemu towar pozbierać. Hej Kasiemka, dawaj, ładujemy to wszystko i <laughs> wrzucamy jak leci, ja? <laughs>
Jasne.
Ja tylko po kasę. Hej, cześć Wojtek. Hej Kasiemka, Artur.
Gdzie towar?
Ja przyjechałem po towar.
O, to bier, jak leci.
Dobra, ładować, nie pyskować. Kurczę, was to wszędzie pełno. A nie, w kozach, w Tychach. O, patrzcie, i ci są jeszcze. <laughs> Hej Kasiemka, smacznego, nie?
Edytka, szybciej jedzmy, bo się zbierają wszyscy na rosołek.
Co to już Wigilia?
<laughs> Wigilia, nie.
<laughs> No.
Chyba się fama rozeszła, że Basia przepyszny rosołek robi i wszyscy przychodzą na rosół.
Aha, kurczę. To ja mam drugie danie, Basiu. Cześć, Basiu.
<laughs>
<laughs> No takie miłe spotkanie. Dobra, nie przeszkadzamy. Smacznego. O, jest Mateusz. Co to masz?
Cześć, witam cię, Flaminga dla ciebie.
Flaming, no.
Taki przypadkowo się trafił i pomyślałem o tobie, nie?
No, dzięki wielkie.
Przyszedł Flaming do Flaminga, nie?
<laughs> No, super.
Daj mu drugie życie, co?
Dam mu drugie życie, będzie pilnował warsztatu. No dzięki, super. Patrzcie, wpadłem na chwilkę i co się już dzieje.
Pozdrowienia.
Super, Flaming. Dobra, Flaming tutaj sobie siądź, jest wygodnie. I pilnuj. <laughs>
Patrz, jak idealnie pasuje, nie?
No, się wygrzewa w słońcu. No i tak, Edek już załadowany towarem. Artur, no pakuj się, pakuj. Szybko się pakujemy.
<laughs> Nerwowo. Tak właśnie, dzisiaj po to był mi potrzebny ten wózek pusty, żeby tutaj pomóc Arturowi się przetransportować.
Pomocy, dziękuję.
No i działamy. Niech wózek służy. Dobra, to już jadę. No i co? Ładujemy, ja.
Pewnie.
Masz tu miejsce?
A czekaj, czekaj.
O, jakieś specjalne kody masz na otwieranie.
Nogą tam ruch.
Aha, nogą trzeba, ja. Już. O, teraz ten, elegancko.
Poszło?
Co tu się wydarzyło?
No, takie.
<laughs> Dobrze, ładujemy towar. Wózek pusty i co? Następny kurs. Lecimy.
Ostatni. Lecimy.
Lecimy na Szczecin. O, to nie mam zimówek, a śnieg zaczyna padać. No i co? Ładujemy.
No, wszystko leci.
Tu masz jakieś galwaniki, a nie?
Już nie, to ostatnia.
A tu masz ten, tak? Tą bananówkę damy na bananówkę chyba. To przesuń tam.
Wsadź to tu.
Rób ta panowie tak, żeby było dobrze.
Żeby ci było dobrze.
Tak jest.
Nie, nie.
A jeszcze to.
Tam masz jeszcze bombę.
No.
Bombki są nieistotne.
Co, wózek pełny? I jechamy. No i co? I na miejscu. I zaś załadunek. Także Edek fajnie służy.
Załadunek pełną gębą. Te bomby miałem właśnie tam do góry dać. Tak przyjechały i tak wyjadą. No to wszystko idzie na przemiał. To już nic z tego nie będzie. Dzisiaj będzie skurowanie kapy. O, to porządnie zamknij, bo ta walizka fajnie. I ostatnie. O, nawet się kosze sprzedały chyba. No i wózeczek pusty. No, elegancko. Chyba się trzy sprzedały.
No i tak, Edek się przydał, misja spełniona, wolny, czeka na dalszy załadunek. I co? Ja dziękuję wszystkim za odcinek. W cele Browar Tyski. Jeszcze gorąco zapraszam oczywiście na odcinek u wykopki w poszukiwaniu historii. Fajny tu filmik Starego Staroci w Kozach. Wpadajcie też do Puszkozbieracza. No i co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!